Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam szybki przepis na wykorzystanie dużej ilości pomidorów. Może nie przepis, co sposób na wykorzystanie właśnie dużej ilości pomidorów. U mnie te pomidorki z przeznaczeniem na zupę, no ale oczywiście możecie użyć do gulaszu, czy nawet do pizzy. Tak więc zaczynam. Mam tutaj przed chwilą zrywane z ogródka. Wykroję tą grubą część od strony szypułki i po prostu pomidory kroję taką grubą kostkę. Nie musi to być jakoś specjalnie równo zrobione. Jak widzicie, nawet ich nie obieram ze skóry, nie parzę. No chociaż jeśli chcecie, możecie to zrobić. Gdyby to były z przeznaczeniem na pizzę na przykład, no dobrze jest je sobie sparzyć. Ale u mnie do zupy, tak jak mówiłem, więc tylko później przetrę przez sitko. I tutaj ta skórka i tak zostanie na sitku, tak więc parzenie jest zbędne. Pomidory mam pokrojone, nawet dokładnie nie wiem, ile ich tutaj jest, no myślę, że około 2 kg. Ale wiecie, ta wiedza za specjalnie nie jest tutaj potrzebna, ponieważ te pomidory są doprawiane w słoiku. Tak więc mamy nadmiar, robimy, doprawiamy. Bardzo prosty sposób. I teraz kroję pietruszkę. Też dokładnie nie wiem, ile jest. No myślę, że pęczek na pewno. Pietruszkę nie jakoś specjalnie drobno, grubo pokrojona. Przekładam. I teraz pozostaje to wymieszać. I wkładam do słoików. Ja powiedziałem, że możemy przetrzeć przez sitko. No oczywiście również możemy je zblendować. Tak więc wiecie, tutaj nic nie tracimy. I jeśli pomidory mam przygotowane, napełniam słoiki. Oczywiście słoiki czyste, wyparzone. I tutaj od czasu do czasu ugniećmy. Wiecie, to nie jest sałatka, że to jakoś ma być specjalnie poukładane. Tutaj ciasno, żeby weszło tych pomidorów jak najwięcej.
Sposób ekspresowy na wykorzystanie właśnie nadmiaru pomidorów. Jeden słoiczek gotowy i już działam z kolejnym. I teraz ten sok, który pozostał z pomidorów, podolewajmy do słoików. Idealnie. Teraz do każdego słoika, słoiki 0,9 litra, wsypuję jedną taką porządną łyżeczkę soli i do tego jedną łyżkę octu jabłkowego. Wiecie, jedna łyżka, później dodając te pomidory do zupy, nie jest wyczuwalna, a teraz zabezpieczy nam dodatkowo te pomidory i teraz obowiązkowo muszę przetrzeć. Zakręcam i już działam z pasteryzacją. Ja będę pasteryzował w garnku, ponieważ tutaj dwa słoiczki, nie opłaca się odpalać piekarnika, ale jeśli macie jakieś większe ilości, no proponuję zapasteryzować w piekarniku. No tutaj musielibyśmy gotować to na kilka razy, tak więc chyba nie ma sensu. I teraz na dno garnka ląduje ścierka, układam słoiki. Trochę ciasno, ale będzie ok. I zalewam wodą. Wodą zalewam praktycznie pod całą nakrętkę, powiedzmy centymetr poniżej. Jeśli chodzi o pasteryzację, jest idealnie. Jeśli chodzi o pasteryzację, będę pasteryzował te pomidory przez 20 minut. No oczywiście czas pasteryzacji mierzymy od momentu zagotowania się wody. Pomidory mam zapasteryzowane, a Wam jeśli podoba się właśnie taki sposób na dużą ilość pomidorów, działajcie. Życzę Wam udanego wekowania i do następnego.